Pomimo deszczu i trudnych warunków osiemdziesiąt osób postanowiło wziąć udział w biegu osiem osiem cztery osiem Everest Sudecki w Karpaczu. Impreza została zorganizowana w ramach obchodów czterdziestej rocznicy zimowego zdobycia Mount Everestu przez Polaków Leszka Cichego i Krzysztofa Wielickiego.
Leszek Cichy i Krzysztof Wielicki zastanawiali się, jak wzbogacić czterdziestolecie pierwszego zimowego wejścia na Everest i wymyślili bieg osiem osiem cztery osiem, czyli na takim dystansie, jak wysoki jest Everest. Rozpoczęliśmy w Kielcach i Szczecinie, potem przeszliśmy przez Warszawę i kończymy tutaj w górach, w Karpaczu.
Dwa, jeden, zero!
W chwili, kiedy człowiek poczuje, że od chwytu skalnego żadna siła go nie oderwie, to wie, że trafił na swoją dziedzinę, na pasję, na, na to, co umie robić lepiej niż inni. Kiedy w takim momencie poczuje się tą siłę wewnętrzną, fizyczną, psychiczną, to potem już tylko trzeba pokonywać kolejne stopnie rozwoju sportowego, czyli ze skałek trafić w Tatry, z Tatr w Alpy, z Alp w Hindukusz, Pamir, a potem w Himalaje. Taka była moja droga.
Biegam dużo biegów, a i przygotowuję się do następnego sezonu. I dzisiaj zrobiłem takie przetarcie.
A ile pan kilometrów przebiegł?
No to, to piętnaście kółek.
Te górki jednak trochę sprawiały trudność, szczególnie tutaj ten, te piętnaście razy podbiec tą górkę to był lekki wysiłek, ale pomimo to, że mam but, mokre buty, to wszystko jest okej, dobrze się czuję.
Było trochę ciężko, ale też yy, dobrze było.
Pogoda obeszła się łaskawie, bo miały być silne deszcze, a tu proszę, okno pogodowe. Bardzo łagodna pogoda.
Zdobyliście swój szczyt?
Jak tam, Basia? Meta osiągnięta, tak?
Tak.
Samo wejście na Everest jest wysiłkiem fizycznym, także takie zmęczenie i bieg też jest, myślę, że adekwatne do takiego wejścia na Everest.
W górach przynajmniej ja się czuję po prostu wolna.
Wyciszenie przede wszystkim.
No ja mam taką wolność. To mi się wydaje, że taka, taka odskocznia od takich codziennych zajęć.
Każdy ma swój Everest?
No oczywiście, na pewno. My mamy swój Everest tutaj w Karkonoszach, w Sudetach, a każdy oczywiście ma swój tam, gdzie kocha i, i co lubi najbardziej.
Nasze bieganie to w ogóle jeden Everest, żeby piąć się coraz wyżej, coraz wyżej.
Górą mojego życia na pewno w pewnym sensie może być Pumori, ponieważ na ten piękny, piramidalny szczyt wszedłem jako pierwszy Polak i w rekordowym czasie, w siedem godzin. Góra ma siedem tysięcy sto sześćdziesiąt pięć metrów.
Himalaizm dla mnie jest motywacją na pewno, ale z taką nutką wariactwa na pewno y, trzeba być troszkę zwariowanym, żeby się udawać tak bardzo wysoko.
Zawodnicy mieli za zadanie przebiec tyle, ile mogą, jednak większość pokonała piętnaście okrążeń karpaczańskiego stadionu, czyli równo osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów.